Hej! Wiedzieliście, że woda z kranu, którą pijecie, może być niczym eksperyment chemiczny w szklance? Zanurzyłem się w temat i sprawdziłem, co tak naprawdę kryje się w waszych kubkach. Nie uwierzycie, co odkryłem. Po pierwsze, minerały. Woda z kranu to nie tylko H2O. To naturalny suplement diety pełen składników, których potrzebuje wasz organizm. W Polsce, szczególnie w miejscach takich jak Zakopane, woda z kranu może mieć tyle wapnia, co mleko, nawet do 100 mg na litr. Z kolei w Boulder w Colorado poziom magnezu jest tak wysoki, że to praktycznie napój izotoniczny, ale jest haczyk. W niektórych miastach, na przykład w Łodzi, przez te minerały woda jest tak twarda, że zostawia kamień w rurach. Pijemy więc eliksir zdrowia? Czy raczej płynny kamień? No, sprawdziłem to pod mikroskopem z 400-krotnym powiększeniem. Kryształki wapnia wyglądają jak małe gwiazdki. Całkiem odlotowo. Ale jak woda zmienia się z rzecznego szlamu w coś, co można pić? Tu właśnie dzieje się prawdziwa magia techniki. W stacjach uzdatniania woda jest filtrowana przez węgiel aktywny, ozonowana, a na koniec chlorowana. W Polsce poziom chloru utrzymuje się na bezpiecznym poziomie 0,3 mg na litr, ale w USA bywa znacznie wyższy, nawet do 4 mg na litr w niektórych stanach. Czy to bezpieczne? Przepisy mówią, że tak, ale co z resztkami chloru zalegającymi w starych rurach? A w Holandii testują bakterie, które zjadają zanieczyszczenia. Naturalny filtr. Taki Brita od matki natury. Pilibyście wodę z nutą zapachu basenu? Nawet po tym wszystkim wciąż mogą pojawić się problemy. Stare rury rdzewieją. W niektórych polskich mieszkaniach poziom żelaza w wodzie przekracza normę o 50%. W Portland 90% próbek wody z kranu zawierało mikroplastik. Maleńkie drobinki, mniejsze niż ziarnko piasku, a śladowe ilości leków. W Tamizie i rzece Ohio znaleziono antybiotyki. Przeprowadziłem własny eksperyment. Przefiltrowałem wodę z kranu przez węgiel aktywny i sprawdziłem ją ponownie pod mikroskopem. Wynik? Zaskakujący, ale szczegóły zdradzę w komentarzach. Czy więc woda z kranu jest bezpieczna? Dla 99% z nas? Tak, ale warto wiedzieć, co tak naprawdę w niej pływa. Sprawdźcie raporty jakości wody w waszej okolicy, przetestujcie filtr, a może nawet kupcie sobie mikroskop, żeby się bliżej przyjrzeć. Jakie są wasze historie z wodą z kranu? Dajcie znać w komentarzach i podzielcie się pomysłami na kolejny eksperyment.